Mi, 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 mi. Jedziemy z darami dla daru
Panie redaktorze, na pokładzie mamy aż 3 torty. Czy to oznacza, że jedziemy w 3 miejsca?
do Trójmasztowca. Zaraz się wszystko wyjaśni. Ahoj, ahoj! Dzień dobry, dzień dobry! Ha! Bo napisała do nas Maja właśnie z stoczni remontowej Pomerania Net Marine Group. Tak jest, choć pokaż się. Dzień dobry.
To ja, dzień dobry.
To ty zgłosiłaś, bo napisałaś, że macie jakiegoś takiego legendarnego gościa właśnie.
Zgadza się, dokładnie. Tutaj mamy komendanta Daru Młodzieży.
I w ogóle sam Dar Młodzieży tutaj u was w doku.
Dokładnie.
Co tu się dzieje?
Mamy prace dokowe w tym momencie i przeprowadzamy remont klasowy.
Czyli pierwszy raz w historii.
Pierwsze słyszę, że radio remontuje statek, ale dobra, niech będzie. Jest to jadalne, czy nie?
Wszystko jest przepyszne. Zaraz możecie pokroić. Tak jest, także przekazuję, proszę bardzo, dla komendanta Daru Młodzieży. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo w takim razie, przyjmuję to z honorem.
Żeby wam osłodzić trochę ten remont Daru.
Oj, przyda się, przyda. Tu robimy klasę pięcioletnią. Każdy statek musi co 5 lat być, jak to się mówi, na nowo sprawdzony i na nowo przygotowany do podróży. No i w tej chwili jesteśmy w trakcie właśnie takich prac.
No i z dostawą, proszę bardzo, można jedzenie zamówić <laughs> jak najbardziej i deser urodzinowy Radia Szczecin. Tutaj właśnie na Darze.
Słuchajcie, zaczynam kroić. No. O.
Skupienie.
Ta 80 to będzie chyba dla mnie, kurczę. No ale zobaczymy. No to jedziemy.
Ojej, no wygląda rewelacyjnie, smakuje też.
Smakuje dobrze, najlepsze, że to niebieskie jest też do jedzenia. Dobre!
Dobre.
Nie mam czasu odpowiadać, bo jestem głodny, znaczy smakuje mi.
To ty jesteś sprawcą zamieszania całego.
No tutaj tak, ja jestem i prezes od nas tutaj grupy. Pyszny. To z Artisana, tak?
Tak, Artisan i Sec nam też pomaga.
A, super.
Tak jest, także dziękuję bardzo.
Przepyszny. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za tort, dziękujemy za wizytę.
Na zdrowie.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze, dobrze pójdzie na tej stoczni. No i będziemy Szczecin wspominali, tak jak zawsze wspominamy.